Witam Cię bardzo serdecznie. Zacznę od najważniejszego zdania i w zasadzie sensu tej całej prelekcji. ISO 27001, czy wdrożone ISO, to niezgodność z NIS2. To nie jest równe. ISO to system zarządzania ryzykiem, kontrolami i procesami. NIS2 to prawo, obowiązki, nadzór i sankcje. Certyfikat ISO bardzo pomaga, uporządkuje większość działań operacyjnych, ale nie zastąpi klasyfikacji podmiotu jako kluczowego czy ważnego, rejestracji, obowiązków raportowania incydentów w 24, 72 2 godziny czy w jeden miesiąc, ani odpowiedzialności zarządu. Dzisiaj pokażę Ci, gdzie ISO i NIS2 pokrywają się, gdzie są luki i jak ułożyć plan działania dla polskiej organizacji, żeby jutro było konkretniej, bezpieczniej i zgodnie z prawem. A na sam koniec tego wideo mam dla Ciebie coś, co może Ci pomóc osiągnąć to jeszcze szybciej. Ta prezentacja robi trzy rzeczy. Po pierwsze, porządkuje różnice między dobrowolnym standardem a regulacją prawną. Po drugie, mapuje pokrycie, gdzie ISO 27001 realnie wspiera wymagania NIS2, a gdzie potrzebujesz dodatkowych procedur. Po trzecie, daje mapę wdrożenia, czyli praktyczne kroki, aby być NIS2 ready w Polsce. Oczywiście mam to w kontekście, w rozumieniu kontekście nowelizacji ustawy PSC, która już jest za rogiem. To wszystko bez mgły słów, tylko to, co trzeba w organizacji wdrożyć i udowodnić. Zacznijmy jednak od tego, czym jest ISO 27001. ISO 27001 to tak naprawdę mamy na myśli wtedy ISMS, czyli System Zarządzania Bezpieczeństwem Informacji. Fundament tego to podejście oparte na ryzyku i cykl PDCA, czyli planuj, wdrażaj, sprawdzaj i doskonal. Struktura, klauzule od 4 do 10, czyli kontekst, przywództwo, planowanie, wsparcie, operacje, ocena i doskonalenie, plus załącznik A z 93 kontrolami według normy 27002. To jest certyfikowalne. Akredytowana jednostka potwierdza, że masz system i go utrzymujesz. Co ważne, ISO daje ramę organizacyjno-techniczną, nie jest jednak przepisem prawa i nie narzuca na przykład terminów raportowania do państwowych organów.
Czym zatem jest NIS2? NIS2 natomiast to dyrektywa nakładająca obowiązki cyberbezpieczeństwa na podmioty kluczowe i ważne w sektorach wymienionych w załącznikach pierwszym i drugim. Działa zasada size cap. W dużym skrócie, co do zasady, podmioty co najmniej średnie oraz pewne wyjątki bezwzględne, np. DNS, zaufane usługi, łączność, usługi chmurowe i tak dalej. To nie jest lista życzeń. To obowiązek z nadzorem oraz możliwością kar. I tu pojawia się zderzenie. ISO porządkuje, a NIS2 wymaga i egzekwuje. Na dzień dzisiejszy w Polsce transpozycja NIS2 do ustawy o Krajowym Systemie Cyberbezpieczeństwa jest w toku. To oznacza, że regulacje są w agendzie nadzorczej, a organizacje nie powinny czekać na ostatni dzwonek. Rekomendacja praktyczna ode mnie to wdrażaj ducha NIS2 już teraz. Klasyfikacja podmiotu, gotowość do raportowania incydentów, rola zarządu i łańcuch dostaw. Skup się proszę na tym. Organy będą oczekiwały dowodów dojrzałości, licząc je od terminu transpozycji. Lepiej mieć to już zawczasu, niż tłumaczyć się, że czekaliśmy na ustawę. Kolejno, jeżeli mówimy o tym porównaniu ISO 27001 i NIS2, różnica jest zasadnicza. Tak, powtarzam jeszcze raz, ISO 27001 to dobrowolny standard zarządczy. Wybierasz go, bo chcesz poukładać bezpieczeństwo i pokazać dojrzałość partnerom. NIS2 obowiązek prawny. Podlegasz mu z mocy dyrektywy i prawa krajowego, a organ ma prawo prowadzić kontrolę i nakładać kary. Dla podmiotów kluczowych to są kary rzędu do 10 milionów euro lub 2% obrotu. Dla ważnych do 7 milionów euro lub 1,4%. ISO pomaga ten obowiązek spełnić, ale go nie znosi. Kto będzie podlega obowiązkom? I tu znowu porównanie. ISO jest dla każdego. Sektor dowolny, wielkość dowolna. To ty decydujesz. NIS2 przeciwnie. Dotyczy konkretnej liczby sektorów, właściwie listy sektorów, a z zasadą size cap oraz wyjątkami, a także wskazanej administracji publicznej. Państwo prowadzi krajową listę podmiotów kluczowych i ważnych i będzie ją aktualizować i ją aktualizuje. Jeśli działasz w sektorze objętym zakresem, musisz złożyć deklarację, że podlegasz tym obowiązkom i musisz przestrzegać je, przygotować się do formalnej identyfikacji. To jest pierwszy filtr. Filtr, czy ja jestem kluczowy, czy ważny.
Co będzie kontrolować państwo? Co kontroluje państwo? W NIS2 pojawia się aktywny nadzór. Role ex ante, czyli planowe audyty, ex post, poincydentalne oraz środki wykonawcze. Decyzje nakazujące doprowadzenie środków do wymaganego poziomu. Organ może żądać dowodów, polityk, procedur, rejestrów, raportów z testów, wyników ćwiczeń, logów decyzyjnych itd., itd. I tym podobnych. Jeśli w Twoim sektorze obowiązuje na przykład akt lex specialis, na przykład DORA dla finansów, to nadzór idzie tym torem, ale NIS2 nie znika. Raczej układa się w spójną architekturę nadzoru. Jeżeli mówimy o odpowiedzialności zarządu, czyli mówimy tutaj o artykule 20, to jest pewien przełom. Zarząd zatwierdza środki zarządzania ryzykiem, nadzoruje ich wdrożenie i może ponosić odpowiedzialność za zaniedbanie obowiązków. Dodatkowo obowiązkowe szkolenia dla zarządu i personelu kluczowego. Jak to można przełożyć na praktykę? Mieć uchwały lub decyzje zarządcze, racji z jasno przypisanymi rolami, cykliczne przeglądy z metryką ryzyka i efektywności oraz rejestr szkoleń. Norma ISO 27001 promuje zaangażowanie kierownictwa, ale NIS2 przenosi odpowiedzialność na konkretnych ludzi. Jeśli mówimy o raportowaniu incydentów, są trzy terminy i totalnie zero dyskusji. Do 24 godzin wczesne ostrzeżenie, że incydent jest, jaka skala, czy może dotyczyć innych. Do 72 godzin od wystąpienia zgłoszenie z oceną wstępną, wskazaniem usług dotkniętych, opisem wpływu i IOC, jeśli są dostępne. I do jednego miesiąca od czasu wystąpienia raport końcowy, przyczyny, timeline, pełen wpływ, działania naprawcze. Co to znaczy operacyjnie? Potrzebujesz playbooka z treścią zgłoszeń, kanałami. Czy to będzie portal, czy to będzie e-mail, czy to przez telefon. Potrzebujesz również z playbooka z matrycą eskalacji, gotowym war roomem i pakietami dowodowymi dla CSIRT-u czy innych organów. ISO 27001 wspiera proces incydentowy, ale terminów za ciebie nie spełni. Pamiętaj proszę o tym. Rejestracja, identyfikacja i sprawozdawczość. NIS2 przewiduje mechanizmy identyfikacji podmiotów i krajowe rejestry ważnych i kluczowych podmiotów. Po stronie organizacji jest samoidentyfikacja, zgłoszenie do właściwego organu, dostarczenie danych o działalności, infrastrukturze, zależnościach od dostawców, i potem aktualizację po zmianach organizacyjnych. Do tego dochodzi sprawozdawczość okresowa o stanie wdrożenia środków. No i co nie dotyka tych obowiązków? To część regulacyjna, którą trzeba, można powiedzieć, doszyć procedurami i odpowiedzialnościami.
No ale powiedziałem o tym, jakie są te różnice, więc gdzie to ISO będzie pomagać? Bo ono naprawdę pomaga. Artykuł 21 NIS2 to katalog środków zarządzania ryzykiem. Analiza ryzyka, obsługa incydentów, ciągłość działania, jest tam też o łańcuchu dostaw, bezpieczny rozwój, utrzymanie, zarządzanie podatnościami, monitorowanie skuteczności, higiena i szkolenia, kryptografia, rzeczy związane z kadrą i kontrolą dostępu, MFA i komunikacją awaryjną. To wszystko to chleb powszedni ISMS. Procedury, polityki, rejestry, dowody, procesy. Dlatego ISO jest, można powiedzieć, moim zdaniem, jednym z najlepszych silników do dowiezienia NIS2. Ale pamiętaj, silnik to nie prawo jazdy. Dla części branż cyfrowych Unia Europejska dołożyła rozporządzenie wykonawcze. Mam tutaj na myśli 2024 rok, łamane na 2690. Obowiązuje wprost w całej Unii. Dotyczy m.in. DNS, TLD, chmury, marketplace, wyszukiwarek, platform społecznościowych i zaufanych usług. W środku poziomy dojrzałości, wymagania testów, audytów, wskaźniki monitorowania i definicje znaczącego incydentu specyficzne dla usługi. Jeśli jesteś w tej grupie, musisz zrobić też to mapowanie, czyli 2690 na ISMS i mieć dodatkowe dowody ponad standard ISO. Jeżeli mówimy o takiej matrycy pokrycia, to widzisz ją właśnie teraz na slajdzie. Ta matryca to taka lista kontrolna dla gap assessmentu. Od niej powinieneś zacząć projekt. Co zwykle należy dosztukować poza ISO, jeśli szykujemy się do zgodności z NIS2? Po pierwsze, będą to procedury prawno-administracyjne, rejestracja i klasyfikacja, czy jesteśmy ważnym, czy kluczowym, oficjalna komunikacja z organami, z CSIRT-em, aktualizacje w rejestrach. Workflow notyfikacji 24, 72 godziny, 1 miesiąc. Gotowe wzory zgłoszeń. Zrób to zawczasu, żebyś naprawdę nie musiał tego tworzyć, kiedy naprawdę będzie duży stres związany z wystąpieniem incydentu. Matryca eskalacji, właściciele, evidence checklist. Governance zarządu z artykułu 20. Formalne decyzje, cykl przeglądów, rejestr szkoleń zarządów, dowody nadzoru i alokacji zasobów. I wymogi sektorowe, o których wspominałem, czyli 2690, jeśli jesteś jednym z wcześniej wymienionych usługodawców, typów usługodawców, musisz spełnić dodatkowe wymagania i wykazać się w kontrolach. Dobra wiadomość, te moduły da się spójnie włączyć w ISMS. Wtedy NIS2 przestaje być takie straszne, staje się udokumentowaną praktyką.
Gorąco zachęcam, żeby przede wszystkim przeczytać dyrektywę NIS2. Owszem, można jeszcze przeczytać ten plan Krajowego Systemu Cyberbezpieczeństwa, jego nowelizację. Natomiast myślę, że dyrektywa będzie na chwilę obecną, dopóki nie mamy, że tak powiem, ustanowionego nowelizacji ustawy, jest bardzo dobrą bazą, ponieważ nowelizacja ustawy i tak będzie obejmować wszelkie wymagania związane z NIS2. A chociażby ta dyrektywa NIS2 jest napisana naprawdę zrozumiałym językiem i zachęcam Was wszystkich do przeczytania tego od deski do deski. Dodatkowo, jeśli dotarłeś do tego miejsca, to mam dla Ciebie dodatkową pomoc. W Akademii Security Bez Tabu jest pakiet dokumentów, które są wymagane poprzez NIS2 i będą wymagane również przez nowelizację ustawy o Krajowym Systemie Cyberbezpieczeństwa. Są to szablony dokumentacji. One nie zrobią za Ciebie roboty. To musisz zrobić Ty. To Ty musisz jako właściciel pewnych procesów, jako osoba odpowiedzialna za bezpieczeństwo, wdrożyć i zobaczyć pewne procesy. Natomiast to, co tutaj pomaga, to pomaga około 70, ponad 70 szablonów dokumentów zrobionych, które są dosyć spójne, które zawierają wszelkie niezbędne informacje i które pomagają Ci przyspieszyć ten proces. Bo wszyscy wiemy, że czas jest zawsze najtrudniejszy. Ta ilość zasobów, które mamy w naszych zespołach, jeśli mówimy o osoby, jeśli mówimy o czas, zazwyczaj jest tą piętą achillesową i na to najczęściej narzekają osoby, które są z bezpieczeństwem informacji i zgodnością związane. To jest moje wyjście naprzeciw i pomoc Wam w tym. Za naprawdę śmieszne pieniądze, bo dzięki skali i dzięki temu, że mogłem to przygotować z zespołem i możemy sięgnąć do szerokiego grona odbiorców, to mówimy tutaj o kwocie, która jest mniej niż 7 zł brutto za jeden pojedynczy szablon. Więc serdecznie Cię zapraszam do tego, żeby się z tym też zapoznać. Link znajdziesz w opisie. Bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam Cię do subskrypcji tego kanału, gdzie mówię o bezpieczeństwie informacji, o cyberbezpieczeństwie, czasami o też sprawach życiowych, bez tabu, bez marketingowego bełkotu. Trzymaj się i do zobaczenia.